W tym roku lato w Polsce chyba nas ominie. Na szczęście wielu z Was planuje ucieczkę do Włoch, więc zanim polecicie, kilka gastronomicznych zasad, żeby nie podpaść Włochom. Numer 1. Nie prosimy o ketchup do pizzy. Nigdy. Numer 2. Cappuccino? Tak, ale tylko do 11. Po obiedzie tylko espresso. Numer 3. Parmezan i ryby? Fuori. Nie idzie razem. Numer 4. Pierwsze i drugie danie jemy osobno, nie mieszamy jak w szkolnej stołówce. Numer 5. Do ryby białe wino, do mięsa czerwone, a piwo z pizzą. Numer 6. Chleb z makaronem, tylko jeśli chcesz zrobić scarpette. Zbieranie sosu z talerza. Numer 7. Nie łamiemy makaronu przed gotowaniem i gotujemy al dente. Numer 8. Śniadanie, cornetto i cappuccino, bez jajek i kiełbasy. Po obiedzie kawa i może amaro, grappa, limoncello, ale tylko per digerire.